Hybrydy nie znikną. Od września w Unii Europejskiej nie będzie zakazu manikiuru hybrydowego ani żelowego, dementują eksperci. Prawda jest taka, że niedozwolony będzie tylko jeden składnik, TPO, czyli fotoinicjator, który utwardza stylizację pod światłem UV. Rozporządzenie UE zabrania wprowadzania na rynek produktów z TPO, ale salony kosmetyczne nadal mogą świadczyć usługi pod warunkiem, że używają produktów zgodnych z prawem. Za złamanie zakazu odpowiada producent lub importer, nie salon. Eksperci podkreślają, że medialne nagłówki o zakazie hybryd wprowadziły w błąd i spowodowały niepotrzebny stres wśród klientów i stylistów paznokci. TPO wciąż dopuszczone jest w ograniczonym stężeniu w rękach profesjonalistów, a całkowity zakaz dotyczy wyłącznie jego obecności w produktach dostępnych na rynku. Podsumowując, manicure hybrydowy i żelowy nie znika z salonów, zmieniają się tylko składy używanych produktów. No i wszystkim wyjdzie to na zdrowie.